Witajcie, kochani. Ostatnio wzięłam znów do ręki książkę pod tytułem Namaszczenie Estery. Wiecie, gdy pierwszy raz ją otworzyłam ileś tam lat temu, była doskonałą odpowiedzią na to, co wtedy przeżywałam. Żyłam wtedy słowami z Psalmu 73, 28, a ja, moim szczęściem jest być blisko Boga. W Panu, w Jahwe znalazłem schronienie i pragnę opowiadać o wszystkich Twoich dziełach. Odnajdywałam szczęście blisko Boga, w bardzo takich bliskich relacjach z Nim i słuchałam, co mówi do mnie Bóg. I wtedy właśnie Bóg posłał mnie do tego, żebym rozpoczęła modlitwy o kobiety w Kościele, ale nie tylko. I pamiętacie pewnie niektóre, że spotykałyśmy się wtedy co 2 tygodnie w soboty o 7 rano i walczyłyśmy o kobiety. Ta książka Namaszczenie Estery była dla mnie wtedy też taką inspiracją. Otwierała moje oczy, poszerzała pole widzenia, pokazywała problemy, o które powinniśmy się modlić, pokazywała rzeczy, w których mamy ogłaszać zwycięstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, i ten czas był dla nas też takim wyzwaniem. Trwało to około 6 lat. Szybko przeleciał ten czas, ale co 2 tygodnie o 7 rano w sobotę spotykałyśmy się właśnie w naszej salce i modliłyśmy się. I wymagało to takiego łamania cielesności naszej, bo przecież sobota to taki jedyny dzień, kiedy można sobie dłużej pospać, kiedy można sobie wrzucić na luz, a jednak niektóre z nas mobilizowały się i regularnie co 2 tygodnie przychodziły się modlić. Wierzę, że ten czas wydał owoce w naszym życiu. Jednak potem przyszła pandemia i przestałyśmy się wspólnie spotykać na tych modlitwach. Natomiast ja zaczęłam nakręcać filmiki, kontynuując właśnie to dzieło dla kobiet, w tej służbie kobiet, modlitwę kobiet na YouTubie. Już nie wróciłyśmy do tych naszych wspólnych modlitw, ale zaczęłyśmy organizować śniadania dla kobiet. Jednak teraz, gdy otworzyłam książkę Namaszczenie Estery, przypomniało mi się, Duch Święty przypomniał mi o bardzo ważnej rzeczy, o której przeczytałam w tej książce. Myślę, że warto ją teraz przypomnieć. Zapraszam na naszą modlitwę kobiet. W Księdze Izajasza w 61 rozdziale czytamy: Duch Wszechmocnego Pana nade mną, gdyż Pan namaścił mnie, abym ogłosił dobrą wieść ubogim. Posłał mnie, abym opatrzył tych, których serca są złamane, abym ogłosił jeńcom wyzwolenie, więźniom mroków przejrzenie, abym ogłosił rok dobrej woli Pana i dzień pomsty naszego Boga, abym pocieszył wszystkich zasmuconych, abym włożył opłakującym Syjon zawój na głowę zamiast popiołu, dał im olejek radości zamiast żałobnej szaty i pieśń pochwalną zamiast ducha zwątpienia. O czym jest namaszczenie Estery? Nie będę tutaj streszczać książki, ale chciałam dzisiaj zachęcić was do tego, żebyście miały świadomość, że żyjecie w tym czasie, że jesteśmy stworzone na taki czas jak ten. Wiecie, często wypowiadam takie słowa albo mam takie myśli, że ja tak naprawdę nie pasuję do tych czasów, że cała ta technologia komputerowa, ta cała nowoczesność informatyczna tak zupełnie mnie przerasta, tak bardzo się w tym nie orientuję, że często właśnie wypowiadam takie słowa, że ja nie pasuję do tych czasów, bo ja się po prostu na tym nie znam i zupełnie jest to mi obce i jakoś nie potrafię sobie przyswoić całej tej wiedzy i tych umiejętności. Ale z drugiej strony przychodzi z kolei inna myśl, myślę, że od Ducha Świętego, że skoro jesteśmy tak bardzo wszyscy pochłonięci tą nowoczesnością i ona tak bardzo nas, ta nowoczesna technologia wręcz wchłania, że być może potrzebujemy tego, co gdzieś odeszło do lamusa. Być może potrzebujemy zwyczajnej ludzkiej dobroci, życzliwości, tego, co proste, tego, co zwyczajne. Potrzebujemy jakiegoś ludzkiego zainteresowania, bo tego tak naprawdę w naszym życiu coraz mniej. Jesteś powołana i namaszczona na taki czas jak ten. Namaszczona, czyli wyposażona we wszystkie te rzeczy, których właśnie teraz na ten czas potrzebujesz po to, żeby mieć wpływ na tych, których Bóg stawia na twojej drodze. Wiecie, Bóg powołał kobiety, szczególnie właśnie w tym czasie, po to, żebyśmy okazywały dobro, żebyśmy szerzyły dobro, żebyśmy troszczyły się o innych, żebyśmy inspirowały, oddziaływały na ludzi przez pełną mądrości zachętę. Mamy pomagać, wspierać, troszczyć się, pocieszać, doceniać, szanować. Po to jesteśmy w tym czasie my, kobiety. I chciałam dzisiaj zachęcić Ciebie do tego i siebie, do takiej postawy właśnie powstania z miejsca komfortu, dlatego że dzisiaj Bóg uwalnia nas od poczucia niższości, od poczucia współzawodnictwa, Od strachu do tego, żeby wejść w miejsce siły, w miejsce wpływu i miejsce odwagi. Bóg dziś uwalnia nad nami swoją przychylność i łaskę po to, żebyśmy mogły wypełniać Jego cele na ziemi, ale żeby to się mogło stać, musimy wstać ze swojego fotela, sprzed telewizora, czy też ze swojego fotela, w którym trzymamy naszą komórkę, czy siedzimy przed laptopem, czy słuchamy muzyki, siedzimy przy książce. Musimy po prostu wstać z tego miejsca i przede wszystkim zacząć od tego, żeby się przenieść w miejsce modlitwy. To właśnie w miejscu modlitwy Duch Święty nas namaszcza i wyposaża, w miejscu uwielbienia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, nie zachęcam was do modlitwy, w której będziemy użalać się nad sobą i mówić Bogu o tym, jak nam jest źle, ciężko, jak zostałyśmy źle potraktowane, ale zachęcam was do takiej modlitwy deklaracji, do tego, żebyśmy wzięły Słowo Boże i zaczęły ogłaszać je w naszym domu, nad swoim życiem, nad życiem naszej rodziny, nad życiem ludzi, których Bóg stawia wokół nas. Możecie skorzystać z mojego ostatniego filmiku, gdzie takie deklaracje ogłaszałam też właśnie nad nami, nad sobą i nad swoim życiem. Wiecie, kobieta, która modli się z wiarą, która staje w tej modlitwie, należy do najbardziej wpływowych osób na świecie. Może do tej pory myślisz o sobie jako o takiej zwykłej szarej myszce, która się nie liczy, która nie ma żadnego wpływu na nic, która naprawdę już to, co najlepsze ma za sobą. Chcę ci powiedzieć, że jesteś w wielkim błędzie, że to, co było, to już było, ale to, co przed tobą, to to, na co masz jeszcze wpływ, to ten czas, który możesz wykorzystać jak najbardziej po to, żeby właśnie zmienić duchową rzeczywistość wokół siebie, a także w sobie. Chcę ci dzisiaj powiedzieć, że jesteś kobietą, która ma ogromny wpływ. Ogromny wpływ na swoje życie, ogromny wpływ na życie tych najbliższych, na życie twoich dzieci, na życie twojego męża, na życie w twoim kościele, w twojej służbie, w miejscu pracy, na życie swoich sąsiadów. Masz wśród swoich sąsiadów. Nawet jeżeli wydaje ci się, że nikt ciebie nie słucha, że nikt się z tobą nie liczy, że tak naprawdę nie masz już nic do powiedzenia, to nieprawda. To nieprawda. Masz, nawet jeżeli niewiele mówisz, masz wpływ przez to, jak się zachowujesz, jak reagujesz na różne sytuacje, właśnie te trudne, stresujące. Czy potrafisz zachować się w sposób łagodny, w sposób pełen cierpliwości, miłości, zrozumienia?
Czy też jesteś w takich sytuacjach trudnych, reagujesz gwałtownie, jesteś pełna złości, pełna gniewu. Wiecie, nasze dzieci są bacznymi obserwatorami i nie może być tak, że to, co mówimy, nie idzie w parze z tym, jak się zachowujemy, bo one od razu to wyłapią, że coś tu jest nie tak w naszym życiu. Słuchajcie, mamy mieć dobry, przede wszystkim dobry wpływ na swoje dzieci, dlatego że tak czy inaczej wpływ mamy. Możemy mieć wpływ zły, ale ja zachęcam was do tego, żeby mieć dobry wpływ. Nawet jeżeli wydaje ci się, że ty nie masz żadnego wpływu, bo nic nie robisz, to przez to nierobienie, niczego nie robienie niczego również masz wpływ. W jaki sposób możesz mieć dobry wpływ na swoje dzieci? Na pewno dobrym wpływem nie jest krytyka, wytykanie błędów, ciągle zwracanie uwagi, wyśmiewanie, poniżanie. Natomiast na pewno dobrym wpływem jest zachęta, dowartościowanie, zmotywowanie, podtrzymanie na duchu, pocieszanie. Wiecie, nasze dzieci mają dość krytyki w dzisiejszym świecie, właśnie na portalach społecznościowych, w grupach rówieśniczych. Dlatego w domu muszą usłyszeć prawdę o sobie, prawdę, którą mówi o nich Bóg. A Bóg mówi, że są cenne, że są ważne, że są wartościowe, że są mądre, że są kochane, że są wrażliwe, że są piękne. I te rzeczy chce Bóg powiedzieć właśnie przez ciebie i przeze mnie, przede wszystkim do swoich dzieci. Ale wiecie, też musi to, co mówimy, być spójne z tym, jak się zachowujemy. Nie możesz mówić do swoich dzieci, że są kochane, że są ważne, że są wartościowe i dobre i wspaniałe, a potem iść do ich pokoju i po prostu zacząć wrzeszczeć na nie, dlatego że nie posprzątały, nie podkurzały czy nie pościerały kurzu. Owszem, nie zachęcam do tego, żeby tolerować bałagan w pokoju dzieci, ale tutaj właśnie potrzebujemy mądrości, żeby inspirować, stosując tę delikatną zachętę, która zmotywuje je do działania, które zachęci do działania. Możemy jakoś zachęcić, zwrócić uwagę w łagodny sposób. Nie musimy od razu unosić się gniewem, unosić się jakąś złością. Pamiętaj o tym, że to ty, my, ja i ty, my kobiety, mamy wpływ na to, jaka atmosfera panuje w naszych domach. Czy jest to atmosfera napięta, taka, że mamy wrażenie, że jeszcze tylko trochę, a zaraz coś wybuchnie. Czy jest to atmosfera pełna właśnie złości, ciężka, czy jest to atmosfera pełna miłości, dobroci. Słuchajcie, mamy wpływ na naszych mężów. Masz wpływ na swojego męża, chociaż może ci się wydaje, że nie masz takiego wpływu, bo oddaliliście się od siebie, bo nie rozumiecie się nawzajem, bo on cię dawno już przestał kochać. Ale chcę ci powiedzieć, że twój mąż oczekuje od ciebie przede wszystkim szacunku, przede wszystkim dowartościowania, przede wszystkim wspierania, zrozumienia i doceniania. Spróbuj wprowadzić jakąś taką drobną zmianę w swoim życiu, w relacji właśnie z mężem. Zacznij go doceniać za dobre rzeczy. Pochwal, powiedz, że doceniasz go, jak bardzo się stara, jak ciężko pracuje, chociaż być może zarabia mniej od ciebie. Może tak naprawdę myślisz inaczej, ale ze względu na Pana, na Jego słowo, zacznij doceniać swojego męża, zacznij go dowartościowywać, nie sztucznie, ale w sposób naturalny. Pomódl się najpierw i zastanów się, za co mogłabyś go docenić, w jaki sposób mogłabyś mu okazać szacunek. A zobaczysz, że jeżeli ty zaczniesz okazywać mu szacunek, twój mąż zacznie okazywać ci miłość. Mężczyzna, który jest nieszanowany, niedoceniany, krytykowany w swoim własnym domu, będzie szukał potwierdzenia swojej wartości poza domem. Masz wpływ na swoich sąsiadów. Jeżeli wiedzą, że jesteś chrześcijanką, tym bardziej będą cię obserwować, będą patrzeć, jak się zachowujesz. Okazuj im życzliwość, okazuj zainteresowanie. Po prostu bądź dla nich miła, uśmiechaj się. Pierwsza się witaj, okazuj jakąś pomoc. Podobnie w pracy. Również, wiecie, ludzie nas obserwują, patrzą, jak się zachowujemy, patrzą, jak mówimy, czy rzeczywiście nasze życie idzie w parze z tym, co ogłaszamy, co deklarujemy. Masz wpływ wtedy, gdy nie uczestniczysz we wspólnym jakimś narzekaniu naszym polskim, czy też obmawianiu. Żyj świadomie w relacjach z innymi. To krótkie słowo zachęty chciałam dzisiaj skierować do Was i do siebie, żebyśmy właśnie żyły świadomie i były świadome tego, że to, jak żyjemy, nie jest obojętne dla naszego otoczenia, że cały czas mamy wpływ na naszych mężów, na nasze dzieci, na naszych sąsiadów, na ludzi w pracy, na tych, których mijamy na naszej drodze, na ludzi w kościele. Słuchajcie, zachęcam Was do tego dzisiaj, żeby to był dobry wpływ. Jeżeli chcemy być kobietami dobrego wpływu, musimy zacząć od modlitwy. Najlepiej, żeby była to modlitwa na kolanach, nasza indywidualna modlitwa z naszym Panem Jezusem Chrystusem. A teraz do naszego Pana Jezusa Chrystusa. A teraz zachęcam Was do naszej wspólnej modlitwy. Kochany tatusiu, ja dziękuję Ci za to, że Ty powołałeś nas na taki czas jak ten. Powołałeś nas do tego, żebyśmy właśnie w tym czasie, w tym miejscu, gdzie nas stawiasz, wśród ludzi, których stawiasz wokół nas, miały dobry wpływ i potrafiły tym dobrym wpływem okazywać miłość i przyciągać ludzi przede wszystkim do Ciebie, do Twojej miłości, do Twojego serca. Panie, potrzebujemy Cię, Duchu Święty, potrzebujemy Cię, byś przemieniał nasze myślenie, byś poszerzał nasze serca, byś stawał na straży naszego języka, by przez to, co mówimy, jak się zachowujemy, nie ranić ludzi, nie krzywdzić, nie łamać, nie krytykować, nie narzekać, ale starać się za wszelką cenę stawać w miejscu dobrego wpływu. Właśnie do tego, do czego zachęca nas dzisiaj Słowo Boże, do tego, żeby pocieszać, żeby opatrywać złamane serca, żeby objawiać, ogłaszać rok łaski Pańskiej, żeby ogłaszać Twoją miłość, żeby ogłaszać Twoją wolność, żeby dowartościowywać, żeby doceniać, żeby przychodzić z pocieszeniem, z uwolnieniem. Panie, potrzebujemy Ciebie, dlatego że bardzo często przez to, że jesteśmy zmęczone, że same w świecie często obrywamy, wracamy do domu i zapominamy o tym, że mamy być kobietami dobrego wpływu, a zaczynamy właśnie narzekać, zaczynamy wylewać złość, wylewać jakieś zniecierpliwienie. Dlatego potrzebujemy Ciebie, tak żeby na naszych ustach zawsze była Twoja chwała i zawsze słowa, które budują, a nie łamią, a nie niszczą, burzą. I byśmy zawsze i wszędzie oddawały chwałę i cześć wszechmocnemu Bogu, który jest, który był i który przyjdzie. Amen. Kochani, dziękuję Wam za ten czas. Wybaczcie za jakieś potknięcia, nagrywamy bardzo późno w nocy, tak żeby ten filmik był już na sobotę na 7 rano dostępny dla Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, błogosławię Wam właśnie na ten czas, na ten nadchodzący tydzień. Z Panem Bogiem. Pa, pa.